Dzień dobry, witam serdecznie Państwa radnych, witam mieszkańców oglądających naszą sesję online, witam Pana mecenasa, obsługę Rady. Szanowni Państwo, otwieram trzecią nadzwyczajną sesję Rady Miasta Pionki. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Na piętnastu radnych jest dziesięciu radnych. Prawomocność naszych obrad jest ważna. Wysoka Rado, w dniu siedemnastego maja wpłynął wniosek radnych o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Ten dokument macie Państwo przed sobą, podpisany przez wymaganą ilość radnych. W związku z powyższym, zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć ze zmianami oraz na podstawie paragrafu siódmego Statutu Gminy Miasta Pionki przyjętego uchwałą czterdzieści dziewięć łamane na dwieście dziewięćdziesiąt sześć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Miasta Pionki z dnia dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie Statutu Gminy Miasta Pionki zwołałem na dzień dwudziestego pierwszego maja na godzinę czternastą trzecią nadzwyczajną sesję Rady Miasta Pionki w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Pionki, ulica Aleja Jana Pawła drugiego piętnaście. Proponowany porządek obrad. Sprawy regulaminowe, otwarcie obrad sesji, stwierdzenie kworum prawomocności, przedstawienie porządku obrad, głosowanie projektu uchwały w sprawie powołania komisji rewizyjnej, zamknięcie obrad trzeciej nadzwyczajnej sesji Rady Miasta Pionki. Uchwała w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej. Na podstawie artykułu osiemnaście a ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami, Rada Miasta Pionki uchwala co następuje. Powołuje komisję w składzie, powołuje się komisję rewizyjną w składzie Dominik Cybulski, Ewa Janczykowska, Krzysztof Miśkiewicz. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi, powierza się przewodniczącemu Rady Miasta. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Otwieram dyskusję w sprawie uchwały numer jeden. Radny Krzysztof Miśkiewicz poprosił o głos.
Tak, prosiłem o głos, bo e, tak. Proszę Państwa, e, tak jak już wcześniej mówiłem, e, e, obowiązkiem Rady jest powołanie komisji rewizyjnej i to jest jedna z dwóch, która obli- obligatoryjnie musi być powołana e, w Radzie. E, zgodnie z artykułem osiemnaście a ustęp dwa w skład komisji rewizyjnej wchodzą radni, w tym przedstawiciele wszystkich e, klubów, e, z wyjątkiem radnych pełniących funkcje, o których mowa w artykule dziewiętnastym ustęp jeden, czyli radnych funkcyjnych.
E, jestem zawiedziony tym, że tylko jest trzy osoby w komisji rewizyjnej i to są e, osoby, które są rzeczywiście z różnych e, klubów, z różnych komitetów, które startują. Zawiedziony jestem tym, że nie ma osób, które są doświadczone i które w poprzedniej kadencji pełniły funkcję radnego. Tym jestem bardzo zawiedziony. Rada, Rada musi kontrolować, i to nie ulega wątpliwości, pracę burmistrza i jednostek podległych, ale muszą to robić radni z wszystkich klubów. Przede wszystkim chciałbym podziękować e, tym, którzy się zgłosili na moją prośbę, bo ja byłem jako jeden z chętnych do tego, żeby e, uczestniczyć w pracach tej komisji. I e, nie byłoby, nie istniała, komisja by nie była powołana, gdyby nie moja prośba do radnych Dominika Cybulskiego i Ewy Janczykowskiej. To byłaby komisja jednoosobowa i ona by nie istniała. Dziękuję Wam, Dominikowi i Tobie, Ewa, dziękuję, że wyraziliście zgodę na to, żeby być w komisji. I dlatego prosiłem Was, żebyśmy się ustrzegli jakichkolwiek śmieszności i gdybyśmy e, śmieszności i, i jakichś docinków, kawałów o naszym samorządzie, który by nie mógł powołać komisji e, rewizyjnej. E, w obiegu publicznym są informacje, e, które mówią o tym, że Krzysztof Miśkiewicz będzie kontrolował swojego syna. Tak, będę kontrolował, bo nikt nie chciał. Bo nikt nie chciał i z, tu zwracam się do naszych mieszkańców, wyborców, że nikt nie chciał, to dopiero na moją prośbę zgłosiły się osoby do komisji rewizyjnej. I patrząc w kamerę, i nie wiem, co mam powiedzieć, ale czy Państwo przyjmą to jako ogłoszenie, prośba, apel? Chętnie oddam tą sierotę komisji rewizyjnej ludziom doświadczonym, którzy pełnili funkcję w tamtej kadencji i którzy y, są w opozycji. Nie oszukujmy się, proszę Państwa, że e, opozycji nie ma. Jest, bo w polityce nie ma nigdy tak, żeby wszyscy byli za władzą i popierali tą e, władzę. Kto tak twierdzi, że opozycji nie ma, to jest po prostu politycznie naiwny. Jeszcze raz Wam dziękuję za to, że chcieliście brać udział w tej komisji i swoją drogą E, wszelkich starań, poczynię wszelkie starania, żeby ta komisja ze mną w składzie funkcjonowała na miarę możliwości naszych, a wierzę w to, że możliwości w komisji, w członkach komisji są olbrzymie i żebyśmy swój mandat mogli wypełniać wzorowo. Jak nie dobrze, to jak nie wzorowo, to, to dobrze. I tyle w tej sprawie. Jestem bardzo zawiedziony, że nikt nie chce brać z Państwa udziału i odpowiedzialności, bo to jest bardzo poważna komisja i jeżeli tylko będą chętni, ja z tej komisji jestem gotów zrezygnować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu. Pozwoliłem sobie udzielić głosu. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Wysoka Rado, pragnę tylko przypomnieć, że radni wymienieni w tym projekcie uchwały złożyli w dniu szesnastego pisemny akces, że chcą w tej komisji pracować. Pragnę jednak przypomnieć radnym, że na każdym etapie naszej pracy Rady każdy może z radnych przystąpić do tej pracy. Nie jest to uchwała, która będzie podjęta na, na sztywno. Każdy radny, który będzie chciał podjąć taki, takie wyzwanie, to zapraszam do pracy, bo wiem, że jest co robić w takiej komisji. Im więcej członków, tym rozłożenie dokumentów jest lepsze, dokładniejsze. Dlatego zachęcam radnych, żeby w tej komisji uczestniczyli. Ja z funkcji ustawowej, jak i moi zastępcy, no nie możemy uczestniczyć. Bardzo chętnie bym w tej komisji pracował, tak samo i przystąpiłem do budżetowej jako członek, bo tam będę mógł pracować. Także zapraszam Państwa radnych do pracy na, przy tej komisji. Dziękuję bardzo. Nikt z Państwa radnych nie chce zabrać głosu już. To kończymy dyskusję. Zamykam punkt trzeci. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały numer jeden w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej. Na podstawie artykułu osiemnaście a ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw z dwa tysiące osiemnastego roku, pozycja dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery ze zmianami, Rada Miasta Pionki ustala co następuje. Powołuje się Komisję Rewizyjną w składzie Dominik Cybulski, Ewa Janczykowska, Krzysztof Miśkiewicz. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miasta. Uchwała wchodzi w życie z dniem podpisania. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań radnych, panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o oddanie głosu.
Państwa może?
Nie.
Podaję wyniki głosowania. Na piętnaście, za dziesięć głosów, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Oświadczam, że uchwała została podjęta. Dziękuję. E, ogłaszam dwie minut, pięć minut przerwy na ukonstytuowanie się komisji rewizyjnej. Poproszę członków do pokoju rady, tam sobie możecie uzgodnić, kto przewodniczącym, kto wice, nawiązać kontakt. Wznawiamy obrady po przerwie. Bardzo proszę o zabranie głosu radnego Krzysztofa Miśkiewicza.
E, proszę Państwa, e, ustaliliśmy, e, kworum było na komisji już było dwie osoby, czyli kworum jest i ustaliliśmy, że e, przewodniczącym komisji będzie Krzysztof Miśkiewicz, zastępcą pani Ewa e, Janczykowska, ale mam e, nadzieję, e, że e, Państwo też się wykażecie odpowiedzialnością i e, że sytuacja taka, i to zwracam się do mieszkańców, że taka sytuacja, jak jest w tej chwili, że to będzie sytuacja tylko tymczasowa, że znajdą się osoby, które będą y, chciały pracować w komisji rewizyjnej, bo przecież każdy z nas chciał i, i jak startował, to mówił wszystkim, że chce pracować dla miasta i żeby w tym mieście, w naszym mieście, żeby się e, dobrze działo. E, Dzisiaj składam deklarację, że jeżeli e, znajdzie się osoba i będzie to osoba, która będzie chciała poprowadzić komisję rewizyjną, bo to jest ciężka praca i ja sobie z tego zdaję sprawę, że wiele osób może temu nie podołać, ale dziesięć czy pięć lat praktyki i bycia, sprawowania mandatu w Radzie, no uprawnia do tego, żeby w sposób odpowiedzialny podejść i y, popracować y, w komisji. Dzisiaj składam deklarację, że sytuacja taka jest tymczasowa i nie mam zamiaru słuchać hejtu, że ojciec kontroluje syna i mam nadzieję, że do serca i do sumień swoich Państwo radni sobie to weźmiecie.
Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze z radnych oświadczenie po głosowaniu? Dziękuję.
Wysoka Rado, zgodnie wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam trzecią nadzwyczajną sesję Rady Miasta Pionki.
Jeszcze, jeszcze jedną rzecz, bo jesteśmy już poza. Czy nagrywa się? Czy już? W związku z tym, że została powołana komisja rewizyjna, to mam prośbę i apel do pana przewodniczącego, żeby wyznaczył termin, do którego komisje problemowe będą zgłaszać wnioski i propozycje do komisji, właściwie wnioski do komisji rewizyjnej w, swoim, w swoim obszarze działania do protokołu do, w sprawie absolutorium dla burmistrza Roberta Kowalczyka.
Tak?
Jeszcze komisji nie mamy.
Bo to tak nie może być.
E, tak też
Także prośba moja, żeby wszystkie komisje problemowe złożyły wnioski i propozycje do protokołu, tylko w swoim obszarze działania. I proszę pana przewodniczącego o wyznaczenie terminu dla wszystkich komisji problemowych. Tak sobie wyobrażam pracę komisji rewizyjnej.
e, informuję Państwa radnych, że na dzień dwudziestego ósmego maja na godzinę czternastą zaplanowana jest sesja w trybie zwykłym. Tam będą wybierane wszystkie pozostałe komisje problemowe Rady Miasta Pionki. Będzie informacja e, pana burmistrza z prac, będzie informacja przewodniczącego Rady, będą interpelacje i zapytania Państwa radnych. I tak mniej więcej z grubsza przedstawiałby się e, porządek obrad najbliższej e, sesji w dniu dwudziestego ósmego maja o godzinie czternastej. Wtedy wszystkie te informacje, o które pan radny Krzysztof Miśkiewicz prosi, na pewno będą uwzględnione. Spotkamy się z przewodniczącymi tych komisji na spotkaniu takim osobnym, żeby wypracowali sobie metodę pracy w swoich komisjach i dopiero zaczęli współpracować z Radą. Dziękuję.